Gość Kalejdoskopu.
A naszym gościem zgodnie z zapowiedzią sprzed minut kilku jest Tomasz Czop, dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Rzeszowie. Rozmawiać będzie Monika Domino.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Można, mogą nas Państwo też oglądać na naszym radiowym kanale YouTube. Zbliża się półmetek wakacji. Jak wygląda sytuacja na podkarpackim rynku pracy na koniec czerwca? Stopa bezrobocia w regionie wyniosła osiem i pół procent, co oznacza wzrost w porównaniu na przykład do maja i, był to, i była to najwyższa stopa bezrobocia w Polsce w tym właśnie okresie.
Tak, rzeczywiście jest to najwyższa stopa bezrobocia w Polsce, natomiast jeśli chodzi, przełożymy to na wartości bezwzględne, jest to sześćdziesiąt cztery do sześćdziesiąt pięć tysięcy osób zarejestrowanych w powiatowych urzędy, urzędach pracy. Yy, zaskakujące jest to, że właśnie spotykamy się w środku wakacji i zazwyczaj miesiące wiosenno-letnie to były miesiące, gdzie bezrobocie dynamicznie spadało. Natomiast tutaj nie tylko nawet nie tyle mówimy o spadku, co nawet, nawet nie stabilizacja, a lekkim wzroście, tak? I to jest troszeczkę niepokojące. Mając na uwadze jeszcze, jeśli to rozdrobnimy na poszczególne powiaty, zejdziemy do powiatów, a nie tyle na województwo, to okazuje się, że ten wzrost bezrobocia dotyczy, największy wzrost bezrobocia dotyczy powiatów takich przemysłowych, uprzemysłowionych.
Czyli które, w których do tej pory tak naprawdę ze, ze, znalezieniem, ze znalezieniem miejsc pracy nie było w ogóle problemu.
Tak, dokładnie. Zresztą nie chciałbym, porównywanie miesiąc do miesiąca czasami jest złudne. Lepiej tu posługiwać się czerwiec dwadzieścia cztery, czerwiec dwadzieścia pięć. I jeśli tak przyłożymy, to się okazuje, że największy wzrost bezrobocia rok do roku w danym miesiącu to jest Stalowa Wola, Mielec, powiat krośnieński. To są takie bardzo od lat bardzo takie powiaty, które były postrzegane jako powiaty, gdzie nie ma problemu z pracą. Zresztą nadal nie ma w województwie problemu z pracą, bo poziom bezrobocia w województwie na poziomie osiem procent, czyli tak jak powiedziałem sześćdziesiąt cztery tysiące, to naprawdę nie jest, mimo wszystko to wygląda, że jesteśmy no, ostatni tak w klasyfikacji w cudzysłowie, jeśli można mówić o klasyfikacji. Natomiast na rynku można pracę znaleźć, tylko od wielu lat już żeśmy tu wiele razy mówili, szuka, pracownicy, pracownicy szukają dobrej pracy.
Ale wspomniał pan tutaj właśnie o tych powiatach przemysłowych, gdzie zazwyczaj to, ta stopa bezrobocia była dosyć niska, a teraz ona wzrosła. Czym jest to spowodowane? Tym, że na przykład te zakłady, które funkcjonują w tych powiatach, nie zatrudniają tyle osób, co zazwyczaj?
Widzimy spadek z nowych ofert pracy, to na pewno. Tutaj i nowych, nowych ofert pracy nie przybywa. To są też i powiaty takie, gdzie bardzo przemysłowe, gdzie jest bardzo duża kooperacja z, ze światem. Tak? To są powiaty, gdzie jest dużo firm, oddziałów firm zagranicznych, które tutaj produkują komponenty do, na rynki światowe.
I jest to uzależnienie widoczne pewnie z tymi rynkami światowymi też pewnie.
To na pewno, to na pewno. Tutaj yy, to też ma przełożenie te zawirowania gospodarcze na świecie, które co chwila widzimy, gdzieś tam słyszymy, ktoś raz nakłada, raz wycofuje cła i tak dalej, i tak dalej. To też pewnie to się przekłada na decyzje gospodarcze i tych prezesów firm.
Ale czy to oznacza, że te firmy zatrudniają tylko niezbędnych specjalistów, już nie szukają na przykład takich pracowników, których trzeba po prostu wyuczyć, wykształcić?
Cóż, yy, wszystkie firmy starają się minimalizować koszty, to jest rzecz oczywista i w sytuacjach kryzysowych tym bardziej skupiamy się na tych, którzy są niezbędni, tak? Dlatego tutaj na pewno te firmy będą, mając na uwadze, że sytuacja jest niepewna, będą wstrzymywały się z decyzjami co do zatrudniania nowych osób, co do patrzenia kilka lat do przodu, czy tam kilka miesięcy do przodu. Żyją tym, co dzisiaj, ponieważ dzisiaj mają takie, a nie inne zamówienia, a co będzie za rok, za dwa, tego trudno powiedzieć. Młody człowiek, który wchodzi na rynek pracy, no też wymaga przyuczenia do tej pracy, do szkolenia, dokładnie, dokładnie.
Do szkolenia.
Też i bardzo ważną rzeczą, którą jest, widzimy na rynku, i to jest rynek podkarpacki, jeśli chodzi o rynek pracy, to jest to, że zdecydowana większość zarejestrowanych w powiatowych urzędach pracy to są osoby długotrwale bezrobotne. To są osoby długotrwale bezrobotne, które albo nie z różnych powodów nie poszukują pracy.
Z tych statystyk wynika, że to ponad pięćdziesiąt pięć i osiem dziesiątych procent bezrobotnych to właśnie te osoby, które długotrwale pozostają bez zatrudnienia. Takie osoby najtrudniej pewnie zaktywizować, ale działania są podejmowane, żeby one mogły ewentualnie wrócić na rynek pracy, bo chociażby na przykład mogą się przekwalifikować.
Tak, rzeczywiście te osoby, które długotrwale przebywają poza rynkiem pracy, yy, najwięcej kosztują. Co by nie powiedzieć, do, dostosowanie ich umiejętności do potrzeb rynku pracy jest najbardziej nie tylko kosztochłonne, ale i czasochłonne. Tak? Ich umiejętności przez x lat, które ktoś nie pracował, się zdewaluowały. Dzisiaj potrzeba pewnych dokształceń, doszkoleń i tak dalej, i tak dalej. Te osoby to nie jest zasób pracowników, których wchodzą w ciągu miesiąca czy dwóch do, na, na rynek pracy. To wymaga dłuższego, dłuższej pracy z tymi osobami. Zresztą też i powiedzmy sobie wprost, masę tych osób pracuje na szar, w szarej strefie, tak? No to to jest taka też Grupa osób, o której wszyscy wiemy, że jest, a są zarejestrowane w urzędach pracy, a tak realnie nie poszukują pracy, bo pracują.
Czyli trudno po prostu do nich dotrzeć i na przykład zaproponować im jakieś na przykład kursy do, doszkalające, czy też przekwalifikowania, bo po prostu oni nie są tym zainteresowani. Tak to wygląda?
To są dwie grupy. Jedna jest rzeczywiście grupa, która jest, poszukuje pracy, ale wypadła z rynku pracy i z tymi jest rzeczywiście, trzeba długo popracować, i, ale są otwarci, a jest grupa osób, którzy powiedzmy pracują w szarej strefie, oni nie szukają pracy, bo oni tą pracę mają.
Ale też wróćmy jeszcze do tego, co pan powiedział, że ofert pracy na podkarpackim rynku jest mniej. Czy to faktycznie widać, jeżeli chodzi o powiatowe urzędy pracy, gdzie te oferty wpływają? Czy ta liczba się wyraźniej zmniejszyła?
Yy, tak, zmniejszyła się, natomiast tu jeszcze nie wyciągałbym daleko idących wniosków, ponieważ czerwiec i lipiec to są miesiące, w tym akurat w przypadku tego roku, w których wchodzi, wchodzi teraz nowa ustawa o rynku pracy. Tak? Jesteśmy tutaj jako urzędy pracy i szeroko rozumiany rynek pracy na etapie wdrożenia nowej ustawy, która wyszła pierwszego lipca. Pewne zmienia, zmieniają się zasady rekrutacji i tak dalej, i tak dalej. Kto może, kto nie może. I to też na pewno może spowodować pewnego rodzaju zaburzenia w statystykach, tak? Bo mówimy tutaj o takich statystycznych danych. Natomiast coś zobaczymy po wakacjach, jak będzie, jaka będzie sytuacja. Zazwyczaj na jeś- miesiące jesienno-zimowe to są miesiące, gdzie bezrobocie drastycznie rośnie, kończą się te prace sezonowe, no i, i tu jest, zwracają pracy ludzie z zagranicy i tak dalej, i tak dalej. Wtedy będziemy coś mogli powiedzieć o jakichś zmianach. Natomiast nad, na dzień dzisiejszy tutaj pewnego rodzaju stagnacja jest. Na pewno nadal z jednej strony mamy te tak powiaty, gdzie bez, nie ma problemu z pracą. Rzeszów, Krosno, Mielec, Stalowa Wola, mimo tego, że bezrobocie, tam liczba bezrobotnych wzrosła, ale nadal to jest bardzo, bardzo niski poziom bezrobocia. Natomiast na drugim biegunie mamy no taki powiat brzozowski, Brzozów, gdzie ta stopa bezrobocia jest na poziomie dwudziestu procent. To jest bardzo, bardzo dużo.
Czy powiat leski, gdzie jest dziewiętnaście procent, tam też dużo.
Do, do Lesko, Brzo, Brzozów, Nisko, no to są takie powiaty, gdzie rzeczywiście jest bardzo dużo.
No ale też tutaj w tych danych statystycznych, do których dotarłam, mimo tego, że ta stopa bezrobocia w tych powiatach jest wysoka, to tam liczba bezrobotnych spadła, czyli doszło do takiego jakiegoś, nie wiem, statystycznego paradoksu. Czym to jest spowodowane?
To też dwie rzeczy się nakłada, bo tu trzeba by było też i porozmawiać szerzej o liczbie pracujących, tak? Ponieważ nie oszukujmy się, wchodzimy, zaczyna dotykać nas to, co od lat się mówiło. Najpierw to widziały przedszkola, szkoły i tak dalej, a dzisiaj powoli już to wchodzi na rynek pracy, czyli maleją zasoby pracy. Wchodzi na rynek pracy niż demograficzny, w związku z czym dużo więcej osób wychodzi z rynku pracy, aniżeli na niego wchodzi.
Za chwilę będzie, to też jest to, jeśli tak można powiedzieć w cudzysłowie, pewnego rodzaju tarcza, tak, dla tych ludzi młodych, bo nawet jeśli spada y, liczba ofert pracy, ale też jeszcze bardziej spada liczba chętnych do pracy. Bardzo mało wchodzą na rynek pracy roczniki bardzo no, mało liczne. Także tutaj to też będzie odbył przez najbliższe x lat na Podkarpaciu będzie duży problem z zasobami pracy.
Ale wspomniał pan właśnie o młodych osobach. Czy one nadal mogą na przykład uzyskać dotację na rozpoczęcie własnej działalności gospodarczej? Bo ta forma pomocy cieszyła się na Podkarpaciu zawsze bardzo dużym zainteresowaniem, właśnie zwłaszcza wśród młodych osób.
Tak, rzeczywiście nadal i to co najmniej z dwóch, w dwóch miejscach. Pierwsze, powiatowe urzędy pracy oczywiście. Fajnie się składa, ponieważ do jutra jest, na, jeszcze mamy, powiatowe urzędy pracy składają rezerwę, piszą o rezerwę do ministerstwa za pośrednictwem Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Tutaj mamy jako województwo pozyskaliśmy ponad jedenaście milionów złotych dla powiatowych urzędów pracy. A druga sprawa to dotacje w Wojewódzkim Urzędzie Pracy. Mamy duży program, już kiedyś żeśmy rozmawiali, jeszcze raz przypomnę. Jest to program o kosztu pięćdziesięciu milionów złotych. Każdy, każda młoda osoba do trzydziestego roku życia może dostać wsparcie na rozpoczęcie własnej działalności gospodarczej do pięćdziesięciu tysięcy złotych.
A jeżeli chodzi o pomoc przy poszukiwaniu pracy poza swoim miejscem zamieszkania, też młodzi ludzie mogą na to liczyć?
Tak, rzeczywiście tutaj też te bony zasiedleniowe, te inne instrumenty, tak, rzeczywiście to należy udać się do, do swojego powiatowego urzędu pracy.
Tomasz Czop, dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Rzeszowie, był gościem Kalejdoskopu.